Jan Budziaszek, wytwórnia flaszek, kiedyś tak na niego mówili, bo rzeczywiście produkował bimber, był perkusistą, nadal jest Skaldów, stworzył wspaniały festiwal Jednego Serca, Jednego Ducha. Myślę, że niektórzy z was byli w Rzeszowie. Mój przyjaciel, świetny gość, naprawdę fenomenalny facet, kiedyś powiedział, że jeżeli idziesz na adorację, to idziesz jak na najlepszy uniwersytet świata. Że niezależnie jakie pytanie w sobie międlisz, co cię tam w tej twojej łepetynie niepokoi, co tam cię trwoży, sroży czy raroży, wszystko jedno. Obojętnie z czym, z dylematem, jakim się tam wybierasz. To jest więcej niż pewne, że odpowiedź otrzymasz właśnie na tym uniwersytecie najlepszym, na tej adoracji. Pod warunkiem, że nie będziesz w to wątpił. Bardzo to pamiętam, bardzo to lubię. Każda wątpliwość, każdy, a bo ja wiem, każdy lęk to jest furtka, którą natychmiast się ładuje nasz kudłaty nieprzyjaciel, który wyrwie całą łaskę, która jest potencjalnie dla ciebie.